Ostatnio spróbowałem buraka w kilku potrawach i zachwyciłem się jego możliwościami. Dziś w jego smaku niemal zatopię polędwiczkę wieprzową i nadam jej buraczanej glazury. A zaczynam od przyprawiania mięsa. Potrzebne mi będą do tego ziarenka kolendry, które ścieram w moździerzu. Polędwiczkę układam na desce, posypuję dosyć obficie solą i pieprzem, a także kolendrą. Po czym roluję ją w tych przyprawach, żeby złapała ich jak najwięcej. I układam na mocno rozgrzanej patelni z niewielką ilością oliwy z oliwek. Obsmażam po mniej więcej dwie trzy minuty z każdej strony. Dodam, że polędwiczka ma więcej niż dwie strony. I kiedy mięso się smaży, ucieram na tarce ugotowane buraki. Obsmażoną dookoła polędwiczkę ściągam z patelni, a na smaki, które po sobie pozostawiła, wrzucam buraki. Smażę przez chwilkę i dodaję troszkę wody. A kiedy woda nieco odparuje, dodaję składnik, który pomoże mi stworzyć glazurę na mięsie – miód. Buraki doprawiam jeszcze do smaku świeżo zmielonym pieprzem i solą. A po więcej przepisów zapraszam na moją stronę w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale wracam do tego przepisu, bo polędwiczka wraca już do buraków. Przez chwilę smażę ją razem z nimi, obracając, żeby nasiąknęła jak najwięcej smaków. Buraki z miodem są dosyć słodkie, więc należy nieco zbilansować ten smak. Świetnie się do tego nada sok z cytryny, wyciskam połówkę. Następnie polędwiczkę dosyć szczelnie zakopuję w burakach. I całą patelnię wraz z zawartością wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika. Po dziesięciu minutach odkopuję polędwiczkę i wkładam jeszcze raz na dziesięć minut do piekarnika. Chcę, żeby skórka na mięsie się trochę przypiekła. I taką już oczyszczoną, upieczoną polędwiczkę wyciągam, przekładam na deskę i kroję na plastry. O grubości mniej więcej centymetra, mogą być nieco grubsze. Na talerz nakładam porcję buraków, a na buraki układam moje plasterki polędwicy. Po wierzchu polewam dosyć obficie sosikiem burakowym. Połączenie może nieco zaskakujące, ale uwierzcie mi, dawno nie jadłem lepszej polędwiczki wieprzowej. Jest idealnie nasiąknięta smakiem buraka, a delikatna glazura na niej jest wręcz obłędna. Wy też powinniście spróbować takiej polędwiczki u siebie w domu, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.